Siema! Lecimy grać w gierkę. Wezmę sobie zielone, bo mam ochotę na zielone. I zobaczymy. Raczej z kimś będę. Nie, jest nas się... O, jestem z kimś, super. Ktoś miał niżej nick ode mnie. Cieszy mnie to. Tu jest złoto, prawda? Tak. Tu, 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 rum. No chyba już gorzej. Z czytaniem u kolegi. Sabacznik. Średnio, średnio. Już widzę, jak będzie gra wyglądała. Pyk. Aha, brawo ja. Pyk, pyk. Okej. Lepiej wziąć, wziąć to, skoro, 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 skoro. Skoro gościu nie umie. Pyk. Pyk. Come on, jeszcze dwa. Jeszcze dwa, come on. Dziękuję. Okej, beautiful. Pyk, pyk, okej. I lecimy. Teraz tak, gdzie jest Red? Bo Red poleciał tam do nas, ale to nieistotne, bo Red ma łóżko nieobudowane. Tak jakby mam trochę wylewkę na to, czy oni są, czy ich nie ma. Wow, ale może nie na trzy. Pyk, pyk. Czy ty się próbujesz do mnie dobudować, dziewczynka? No co, no co, no co, no co? <laughs> A poszło, dobra, jest luz. Wezmę sobie to, potrzebuję sobie od razu jabłko. Jabłko, jabłuszko, jabencjo. Pytanie, zwalę czy nie zwalę? Okej, był lag, ale nie zwaliłam. Cieszy mnie to. Hop, hop, hop. Teraz muszę lecieć do siebie. Ten mój nie umie. No właśnie. Więc tak trochę średnio. No come on, typie. A ty się odsuń stąd. Kici, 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 kici. No szybciej. No typek se zbiera rzeczy, jakie zło. No chodź, chodź. Tam chyba jest zabudowane, tak, że nie da rady się dostać z powrotem, więc to jest luz. No typie, nie mam czasu na twoje. Chodź tu. Chodź tu. Zgiń, zgiń. Dziękuję. Posłuchałeś się w końcu. Jeszcze Blue mi zostali, ale ja bym poleciała sobie do siebie. Ile ja mam M? Mam za mało M. Ewentualnie sobie wezmę tyle M, żeby się dostać do nich szybciej. W sensie na potce. Yellow. Aha, yellow jeszcze istniał bed. Istniało bed, dokładnie. Polnisz. Taki trochę... To nawet nie polnisz. To jest jakiś mieszaniec, nie wiem co.
Pyk i teraz to. Teraz pytanie. Ich jest dwóch. Ja jestem na dobrą sprawę jedna. Ten mój to taki, nazwijmy go bocikiem na zwracanie uwagę, uwagi i to sobie wydoję, to sobie wydoję. Mam kurczę strasznie mało tego. Pyk, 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 pyk. Hop. Ty się tu nie dostaniesz. To jest przykre dosyć, ale prawdziwe. No chodź. Ep. No co? A to jest jakaś Julcia. O, jak mi przykro, Julciu. O ludzie. No to R I P aktualnie mam. Iż... O ludzie, dwa T N T mam jeszcze. No nie. Kurczę, ale zwaliłam. Ej, no jeszcze jej zaliczyło killa. Kurczę, dawać mi to. No tak ogólnie to pamiętajcie, że lecimy po pięćset, więc jeżeli chce ktoś nas wesprzeć, to zapraszam. Spadaj! No, teraz mnie możesz zabić. No, zabij mnie. No, zabij mnie. O, bocik się uaktywnił. Spoko. No, to G G. <laughs> No, także, także zapraszam i tyle. I możecie wbić na Instagrama. Fajne rzeczy tam są.